I D D Q D, I D K F A. Jeżeli coś wam dzwoni, to dobrze trafiliście.
Zaczynamy Gram T V.
Przed Wami recenzja najnowszej części ekstremalnych wyścigów Burnout na PlayStation dwa. Dzięki grze Tycoon City New York zarobicie swój pierwszy milion, a potem swoje pierwsze sto milionów. Mamy też najlepszy tenis na rynku. Virtua Tennis trzy to nasza recenzja tygodnia.
W niektórych sklepach w Niemczech przy okazji premiery PlayStation trzy pojawiła się bardzo ciekawa promocja. Każdy, kto przyszedł do sklepu ze swoim Xboxem trzysta sześćdziesiąt i publicznie roztrzaskał go o ziemię, dostawał nowiutkie P S trzy.
Plotka mówi, że to Sony dofinansowało taką promocję, ale mi się wydaje, że to raczej Microsoft powinien być dumny. Mimo sporej różnicy w cenie, aż tysiąc złotych, w tym wypadku chodzi o tysiąc złotych zysku, tylko dwieście osób zdecydowało się huknąć swoim Xboxem o ziemię.
Producenci gier ze studia BioWare przyzwyczaili nas do tego, że co gra, to sukces. To im zawdzięczamy takie tytuły jak Baldur's Gate, Neverwinter Nights i KOTOR, czyli Knights of the Old Republic. Nowy tytuł z ich stajni, Mass Effect, również nie zawiedzie. No a jeśli zawiedzie, to się stąd po prostu zwolnię. Będzie to gra akcji z elementami R P G, której akcja rozgrywa się w odległej przyszłości po skolonizowaniu kosmosu.
The Citadel, a vast space station populated with the most realistic digital characters we've ever created.
Coś światu, galaktyce całej zagraża i my musimy tą świat, tę galaktykę oczywiście uratować.
We saw that its commander, Shepard, and we Spectre Agent. You'll command a starship called the Normandy that allows you to explore the far reaches of space.
Nie będzie to jednak od taka historyjka beznadziejna, a międzygalaktyczna epopeja, a właściwie pierwsza część międzygalaktycznej epopei, bo twórcy Mass Effect planują trylogię na Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
In this video, we're gonna show you an example of where those travels might take you. The universe holds a terrifying secret. Thousands of years colonists of this planet has been lost.
Czy to jest ta gra, w której filmiki, przerywniki filmowe e, są interaktywne? To znaczy dzięki opcjom dialogowym do wyboru możemy zmieniać fabułę gry?
Dokładnie tak, to jest ta gra, właśnie o tej grze mówimy. I to jest kluczowa rzecz w Mass Effect, bo tutaj reakcje postaci, wszystkie te ścieżki, które mamy do wyboru podczas rozmowy, ich jest tak dużo, że nikt po ukończeniu, jednym ukończeniu gry Mass Effect nie będzie mógł powiedzieć, że widział w tej grze wszystko.
Zrozumiałem, że jeżeli ukończę grę, to nie znaczy, że widziałem już wszystko i mogę ukończyć ją drugi raz na drugi sposób, na przykład albo trzeci, czwarty, piąty,
In Mass Effect, you can fully customize your character's abilities
Powiem więcej,
szósty, tysiąc dwieście
and equipment to power his
siódmy i ósmy nawet.
osiemdziesiąty dziewiąty.
teams in the fight.
Tak nawet.
Tak, dokładnie o to mi chodzi.
A sama akcja?
This level of tactical control over your team.
Sama akcja rozgrywa się, jak już mówiłem, we wszechświecie. Świat gry, a właściwie wszechświat gry jest ogromny. Dosłownie w każdej chwili możemy się przenieść do jednej z kilkunastu galaktyk, ba, powiem więcej, do wybranego miejsca na wybranej planecie w wybranej galaktyce. Czyli rzeczywiście wielkość tego świata jest imponująca. Całość wygląda przepięknie. Wystarczy, że powiem, że Mass Effect dla fanów R P G ma być tym, czym dla fanów jatki jest co? Gears of War oczywiście.
Firma Electronic Arts pracuje nad projektem, który może się okazać rewolucją na miarę możliwości Nintendo Wii. Gra będzie nazywała się Boogie i będzie takim specyficznym połączeniem SingStara i Dance Revolution.
Mówiąc w skrócie, chodzi o to, żeby stworzyć w grze swoje alter ego, awatara tak zwanego, i zrobić z siebie gwiazdę. Będziemy śpiewać, tańczyć i nagrywać teledyski. I co ciekawe, to wszystko zrobimy przy pomocy Willota i Nunchaka.
A teraz zapowiedź gry, która będzie miała swoją premierę prawdopodobnie jeszcze w tym roku i pewnie przeszłaby bez większego echa, gdyby nie to, że została oparta na bardzo ciekawym pomyśle i niespodziewanie może stać się wielkim hitem. Mówię o Army of Two. Army of Two, już chyba sam tytuł zdradza wszystko. Chodzi o to, że sterujemy dwuosobową armią, parą żołnierzy. No i jesteśmy nierozłączni, jak Thelma i Louise, jak e, Bonnie i Clyde, jak Whitney Houston i Butelka. Gra jest typową strzelaniną e, z widokiem z trzeciej osoby, ale będzie zawierała też i elementy, które będą próbowały wyciągnąć od nas resztki inteligencji. I tak będzie e, trzeba rozwiązać bardzo proste łamigłówki polegające na tym, że jeden drugiego osłania, jeden steruje pojazdem, drugi strzela, jeden daje drugiemu nóżkę, żeby ten mógł wejść na drzewo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Drugą postacią będzie sterowała sztuczna inteligencja komputera, która ma być podobno bardzo rozwinięta. Natomiast e, będzie też możliwość grania w trybie cooperative, czyli z drugim żywym graczem. E, też polecam oczywiście znaleźć jakiegoś dorozwiniętego.
Trailer, który teraz widzicie, zdradza specyficzne poczucie humoru, które będzie obecne w tej grze. No i to, to bardzo dobrze. Ja już na przykład mam dosyć tych wszystkich nadętych epopei o ratowaniu świata. Oprócz Mass Effect oczywiście.
Ja też mam dosyć tych epopei i nie chcę już oglądać historii o dziewięcioosobowej grupie kolonijnej, która niesie pierścień po to, żeby wrzucić go do dziury. Gra Army of Two, o której mówimy, ukaże się, tak jak mówiłem, jeszcze w tym roku na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P S trzy. Bądźcie czujni, na pewno zrecenzujemy ją w Gram T V.
Kratos wylądował i to już po raz drugi, a to oznacza, że God of War dwa, prawdopodobnie ostatnia wielka gra na PlayStation dwa, już jest. My odpaliliśmy nasze zipiące już P S dwa. Naszej recenzji możecie się spodziewać lada chwila.
Ja tylko dodam, że zarówno Neo Plus, jak i P S X Extreme wystawiły tej grze najwyższą notę dziesięć na dziesięć.
R P G to od lat jeden z najmocniejszych gatunków gier komputerowych. Dlatego coraz trudniej wymyślić w nich coś nowego i zaskakującego zarazem. Żeby zaistnieć na tle takich konkurentów jak Neverwinter Nights, Dungeon Siege czy Jade Empire, nie wystarczy tylko wspaniała grafika, zwłaszcza że w następcach klasycznych papierówek wcale nie jest ona najważniejsza. Wszystko to sprawiło, że twórcy Silverfall mieli przed sobą wyjątkowo trudne zadanie, z którego wywiązali się tylko połowicznie.
Największym atutem Silverfall ma być nowatorskie połączenie świata techniki i magii. Rozwiązanie dobrze znane i zastosowane już parę lat temu w cieszącym się dużą popularnością Arcanum. Nowością jest wprowadzenie systemu rozwoju postaci opartego właśnie o technologię. Mamy na przykład implanty pozwalające na wzmocnienie naszego bohatera i podniesienie jego statystyk. Historia gry jest dość banalna. Konflikt pomiędzy kochającymi technikę goblinami a konserwatywnymi stawiającymi magię ponad naukę ludźmi. Wstrząsa żyjącym niegdyś w pokoju światem. Jak to zwykle bywa, zamieszanie przyciąga złe moce pragnące wykorzystać niesnaski dla swoich mrocznych celów. Naszym zadaniem jest odkryć intrygę i ostatecznie zażegnać niebezpieczeństwa, by nad podzielonym uniwersum znowu zaświeciło słońce. Niestety w grze wtórności i sztampy jest o wiele więcej. W grze mamy cztery rasy: ludzi, elfy, orki i gobliny. System rozwoju postaci oparto tylko na czterech głównych statystykach i wyeksploatowanym do bólu drzewku umiejętności oraz wskaźniku pokazującym, w którą stronę zmierza natura naszego bohatera – magii czy techniki. Jest też możliwość nawiązania bliższej zażyłości z jednym z członków naszej drużyny. Wszystko to już było, a do tego niejednokrotnie było wykorzystane nieco lepiej. Na szczęście program ma też swoje plusy. Dobrą, choć nieco kontrowersyjną grafikę trzy D, w której nasz heros wygląda, jakby wycięto go z papieru. Na szczęście tłom i efektom wizualnym nic już zarzucić nie można. Tak jak i fantastycznej muzyce budującej mroczny, nastrojowy klimat. Silverfall to ciekawa propozycja dla wszystkich graczy znudzonych już realiami Forgotten Realms i pragnących odpocząć od poznanych na wylot światów. Gra ma w sobie spory potencjał i gdyby ukraińsko-francuskiemu zespołowi nie zabrakło pomysłu na jego wykorzystanie, moglibyśmy mówić o kolejnym wielkim przeboju.
Jeśli ktoś lubi całymi godzinami dłubać przy rozwoju postaci, to w przypadku Silverfalla może sobie dłubać, dłubać, dłubać.
Dłubać, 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 dłubać. Niestety gra jest trochę nudna, czegoś zabrakło, a miało być tak pięknie. Wycieczki miały być do zakładów pracy w ogóle.
Nadchodzą wielkie zmiany w koreańskim M M O R P G Lineage dwa The Chaotic Chronicles, w które gra już milion trzysta tysięcy osób na całym świecie, nie tylko Koreańczyków. To będzie już szósty z trzynastu planowanych dodatek do tej żyjącej już trzy lata gry i zarazem pierwszy, który nie będzie się nazywał Chronicle. Tak nazywały się wszystkie wydane dotychczas. Ten będzie się nazywał Interlude.
Interlude zaoferuje graczom możliwość walki w każdym miejscu, nie tylko na arenie. A oprócz tego nowe ulepszenia, nowe zadania i nowe umiejętności. Co najważniejsze, producent N C Soft zamierza zdjąć kary wymierzane w wypadku zginięcia postaci, co znacznie ułatwi i przyspieszy rozwój awatarów.
Virtua Tennis czy Sega Sport Tennis, niezależnie od nazwy gry Segi, zawsze były jedynie słusznym wyborem dla miłośników tenisa ziemnego. Najnowsza trzecia odsłona utrzymuje wysoki poziom i jest świetną propozycją zarówno dla pecetowców, jak i konsolowców. Sega po raz kolejny nie oszczędzała i wykupiła wszystkie najważniejsze twarze i nazwiska. W grze nie zabraknie największych wirtuozów rakiety. Możemy wcielić się między innymi w Rogera Federera, Rafaela Nadala i Davida Nalbandiana, choć na korcie tradycyjnie dużo bardziej widowiskowo wyglądają tenisistki, z Marią Szarapową, Amelie Mauresmo i Venus Williams na czele. Oczywiście możemy stworzyć również własnego, dowolnego bohatera. Możliwości personalizacji jest niedużo, ale w trybie kariery będziemy mogli odkryć nowe rakiety, ciuchy i akcesoria. To urozmaica zabawę, szczególnie płci pięknej. Tryb kariery to najbardziej pogłębiony w stosunku do poprzednich części element gry. Stworzonym przez siebie graczem rozpoczynamy dwudziestoletnią walkę o jak najwyższe miejsce w rankingach. Zaczynamy z trzechsetnego miejsca, ale przy odrobinie szczęścia po dwóch latach będziemy w pierwszej setce i wtedy zaczynają się schody, a przecież nawet na szczycie trzeba walczyć o utrzymanie. Na szczęście umiejętności możemy rozwijać, biorąc udział w jednej z dwunastu minigier. To wariacje na temat tenisa i darta oraz tenisa i kręgli, ale również bardziej pokręcone zadania jak zbieranie owoców połączone z ucieczką przed lawiną gigantycznych piłek tenisowych. Wygląda to jak zły sen tenisisty, ale zabawa jest przednia. Tym bardziej, że minigry to również oddzielny tryb gry dostępny z menu, który możemy wykorzystać na przykład grając na domowej imprezie. Nawet amatorzy w lot złapią, na czym polega zabawa.
W Virtua Tennis bardzo podoba mi się to, że gra nie jest trudna, każdy może w nią grać, wystarczy opanować kilka prostych zasad sterowania i już. Trzeba się tylko cieszyć.
Co nie znaczy, że hardkorowcy nie znajdą w tej grze czegoś dla siebie, tylko że dla nich to będzie już zupełnie inna gra. Oni będą chcieli wygrać wszystkie turnieje, odkryć wszystkie bonusy, no i zdobyć wszystkie achievementy w wypadku Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tak czy siak, Virtua Tennis trzy to świetna zabawa.
W trybie kariery poruszamy się po mapie świata wypełnionej turniejami, meczami pokazowymi, minigrami i szkołami tenisowymi. Udział w każdym z eventów to jeden tydzień do przodu w wirtualnym kalendarzu. Trzeba tak rozplanować treningi, by być wolnym w trakcie trwania interesującego nas turnieju. Jednocześnie nie wolno zapomnieć o zmęczeniu, które dotyka sportowców w trakcie sezonu. Możemy wypoczywać przez tydzień w domu, przez trzy w ciepłych krajach lub bez utraty cennego czasu przy pomocy napojów energetyzujących. Ta ostatnia metoda nie może być oczywiście nadużywana, ponieważ prowadzi do kontuzji. Sam model gry to dobrze znany wszystkim fanom serii solidny i sprawdzony silnik. Na pierwszy rzut oka nie jest zbyt głęboki, ale w miarę odkrywania nowych możliwości, technik, sztuczek i trików poznajemy, jak fascynujący jest to sport. Każdy, kto grał kiedykolwiek w Pro Evolution Soccer, wie, ile zaawansowanych elementów w sportowe produkcje wkładają Japończycy.
Od strony technicznej jest w porządku. Virtua Tennis wygląda dobrze, przy czym w wypadku konsol tylko jeśli gramy w trybie H D. Na telewizorze z lat dziewięćdziesiątych poczujemy się jak w latach dziewięćdziesiątych. Muzyka brzmi jak w każdej innej japońskiej grze typu Pro Evo czy Ridge Racer. Szybki pop-rock z użyciem syntezatorów, można się przyzwyczaić. Virtua Tennis trzy to bardzo mocny tytuł. Nie zaskakuje niczym nowym, ale gwarantuje świetną zabawę również dla wielu osób jednocześnie. Japończycy po raz kolejny stworzyli najlepszy wirtualny tenis na rynku. A zna ktoś jakiegoś japońskiego tenisistę?
Minusów jest mało, szkoda tylko, że seria Virtua Tennis tak bardzo powoli się zmienia. Tym razem poprawiono tylko grafikę i rozwinięto nieco tryb kariery. Poza tym nic.
Ale za to plusów jest bardzo dużo, gra jest łatwa, przystępna, poza tym bardzo, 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 bardzo wciąga, zasysa.
Firma New Line Cinema wykupiła prawa do ekranizacji Gears of War, najlepsza i najbardziej popularna gra dwa tysiące szóstego roku, na ekranach kin zagości w roku dwa tysiące dziewiątym. Na razie nie mamy żadnych szczegółowych informacji na temat filmu, ale już mamy swoje typy, kto mógłby zagrać główne role.
Jednak najlepsza wiadomość jest taka, że, i tutaj powiem szczerze, odetchnęliśmy z ulgą, że filmu nie wyreżyseruje Uwe Boll, nie będzie miało on też nic wspólnego z innymi aktualnie powstającymi ekranizacjami gier, <laughs> czyli ani z God of War, ani z Metal Gear Solid, ani z World of Warcraft, ani też z Hitmanem.
Rychła śmierć, na jaką wielu skazywało PlayStation dwa, jeszcze tej konsoli nie grozi. A w każdym razie tak długo, jak długo wydawcy gier nie zapomną, że jest to najbardziej popularna konsola na świecie. Przesiadka całej ludzkości na next geny trochę potrwa, tak więc możemy być spokojni. Przez czytniki wysłużonego P S dwa przewinie się jeszcze kilka świetnych tytułów. Jednym z nich jest Burnout Dominator, kolejna odsłona serii, która na dobre odmieniła charakter zręcznościowych wyścigów. Tu od zawsze punktowany był nie tylko pęd z zawrotną prędkością od startu do mety, ale przede wszystkim ryzyko. Nie inaczej jest w przypadku Dominatora. Naszym zadaniem znów jest jechać szybko i możliwie niebezpiecznie. Jako pirat drogowy będziemy mogli się sprawdzić w kilku trybach rozgrywki, z których naszym zdaniem najbardziej wymagający jest maniak. Jego nazwa mówi sama za siebie. Wciskamy gaz do dechy i jazda. Najlepiej pod prąd, bo tak najłatwiej o punkty. Te potrzebne są, aby uzyskać dodatkowy czas na ukończenie wyścigu. Zdobywamy je mijając się o włos z innymi samochodami i wchodząc w zakręty efektownym poślizgiem. Jazda na złamanie karku powoduje, że uzupełnia się pasek turbo. Gdy naładuje się on do pełna i stanie się niebieski, odpalamy go i rozpędzamy do niedorzecznej prędkości. Nie zapominając o wyprzedzaniu na trzeciego, pędzimy dalej i zdobywamy kolejne punkty, które przełożą się na uzupełnienie naszego dopalacza. Cała sztuka polega na tym, aby moment ultraszybkiej jazdy przeciągać w nieskończoność. Wbrew pozorom nie jest to takie proste. Nasze turbo doładowanie to turbo przez duże T.
Gra momentami jest tak szybka, że nawet doświadczeni kierowcy nie dadzą rady lawirować między autami i będą zmuszeni sunąć poboczem. Życia nie ułatwia też ustawienie kamery. Ta ulokowana jest tuż nad samochodem i skutecznie ogranicza widoczność. Figle płata też oświetlenie. Nadzwyczaj często jedzie się tu pod słońce, ale nikt przecież nie mówił, że będzie łatwo. W najnowszym Burnoucie nie mogło zabraknąć tak zwanych takedownów, czyli opcji eliminowania ścigających się z nami rywali. Jak zwykle możemy spychać ich z drogi na pobocze, ściany, czy wreszcie na przeciwny pas, wprost na nadjeżdżające z przeciwka samochody. Szkoda tylko, że zrezygnowano z oddzielnego trybu powodowania karamboli. Jedni to przeboleją od razu, drudzy dopiero zaś po jakimś czasie albo w ogóle. Tak czy siak jesteśmy pewni, że życie i tych, i tych zostanie przez Burnouta zdominowane na długie godziny.
Niestety w nowym Burnoucie zabrakło najlepszego trybu Crash. Dla mnie to nie Burnout, to jakaś popierdółka.
Niemniej jednak gra jest bardzo szybka, bardzo ładna i bardzo dobrze się stało, że moje PlayStation dwa nie wyjechało jeszcze na działkę.
Jeszcze przed wakacjami pecetowcy zagrają w pierwszy prawdziwy M M O F P S, czyli internetową wieloosobową grę akcji z widokiem z oczu bohatera. PlanetSide, bo tak się nazywa ten tytuł, zaoferuje możliwość taktycznej walki z tysiącami graczy z całego świata.
PlanetSide dzieje się w przyszłości, trwa walka między megakorporacjami. Na wielkim, nieograniczonym niczym polu bitwy będzie mogło się spotkać nawet około trzydziestu tysięcy graczy. Trochę ciężko to sobie wyobrazić, no ale cóż, do zobaczenia na celowniku.
Dzisiejsze pytanie konkursowe będzie dotyczyło historii gier. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Jeśli nie, to spytajcie kogoś, kto ma zarost. W którym roku ukazała się pierwsza gra z serii Test Drive?
Odpowiedzi wysyłajcie na mail konkurs małpa gram kropka p l do wygrania gry Test Drive Unlimited. Nazwiska zwycięzców znajdziecie na stronie w w w kropka gram kropka p l.
Wydawałoby się, że historia gier interaktywnych skończyła się bardzo, bardzo dawno temu, gdzieś w okolicach słynnego Dragon's Lair, a tymczasem nie dalej jak dwa lata temu, w dwa tysiące piątym roku pojawiła się gra Fahrenheit, w Stanach znana jako Indigo Prophecy, którą dzisiaj chciałbym Wam przypomnieć, bo jest to gra warta wielokrotnego przypominania, tym bardziej, że ostatnio po raz pierwszy ukazała się również po polsku. Tak jak mówię, jest to film interaktywny, film, w którym najważniejsza jest fabuła, tak jak w filmie, tak jak w książce, to naturalne. W tej fabule chodzi o to, że wcielamy się w głównego bohatera, co jest też naturalne, który w tym wypadku jest jednocześnie złym, czarnym charakterem. Gra zaczyna się od sceny zabójstwa, od sceny przestępstwa i nagle okazuje się, że to my je popełniliśmy. I nie wiemy dlaczego, wiemy tylko, że steruje nami jakaś tajemnicza moc, której nie jesteśmy w stanie opanować.
I naszym zadaniem będzie rozwikłanie tej zagadki. Dowiedzenie się, dlaczego zabiliśmy, kogo zabiliśmy, na czym polegał ten tajemniczy rytuał i tak dalej, i tak dalej. W grze sterujemy czwórką bohaterów, Lucasem Kane'em, jego bratem Marcusem Kane'em, który notabene jest księdzem, to też ma znaczenie fabularne, a oprócz tego dwójką detektywów, którzy nas tropią, którzy tropią Lucasa, to jest Carlo Valenti i Tylerem Milesem. To bardzo niespotykany motyw, który w tej grze sprawdza się perfekcyjnie. To znaczy, jesteśmy jednocześnie uciekającymi przestępcami, jak i goniącymi ich policjantami. Wydawać by się mogło, że to jest nudna przygodówka, ale wcale tak nie jest, bo oprócz elementów przygodowych, czyli prostych łamigłówek, będziemy mieli też interaktywne sceny akcji, w których będziemy musieli po prostu klikać odpowiednie klawisze w rytm, tak żeby przechodzić te kolejne interaktywne sceny. Gra jest bardzo wciągająca, warto w nią zagrać. Starcza co prawda na sześć godzin, ale zabawa jest przednia. Polecam Fahrenheita z całego serca. To chyba wszystko. Paweł, zapomniałem o czymś?
Mm-mm.
Wszystko powiedziałem, tak?
Mhm.
Dziękuję. Na zbliżającym się Wiedźminie, bazującym na prozie Sapkowskiego, wszyscy chcą zarobić. E, pojawiły się pierwsze symptomy wiedźminomanii. Wiadomo już, że w okolicach premiery dużej gry pojawi się również minigra na komórki. Prosta zręcznościówka.
Ale to nie wszystko. Wiedźmin ukaże się także w postaci karcianki. Będzie to klasyczna gra oparta na walce pomiędzy dwoma graczami. My czekamy na czapeczki, koszulki i inne gadżety z nadrukiem Geralta.
Jest takie miejsce na świecie, w którym ponoć każdy chciałby się znaleźć, a ci, którzy coś znaczą, na pewno wcześniej czy później tam wylądują. Oczywiście chodzi o osławiony Nowy Jork. Mało jest na świecie tak elektryzujących miejsc, jak ta wielka, wielokulturowa metropolia. Oto na nasze monitory trafia Tycoon City New York, strategia ekonomiczna pozwalająca wcielić się w rolę wielkiego posiadacza nieruchomości, walczącego o prymat i dominację w najsłynniejszym mieście na świecie. Jak przystało na prawdziwego rekina finansjery, gracz ma przed sobą tylko jedno zadanie. Zarabiać i budować po to, by zarabiać jeszcze więcej. Miedź musi brzęczeć, zaś nasze konto bankowe pęcznieć w postępie geometrycznym. W osiągnięciu tego szczytnego zamierzenia pomocne mogą okazać się wszelkie inwestycje w nieruchomości. To właśnie one najlepiej poprawiają stan naszego rachunku bankowego, a przy okazji, o ile mamy odrobinę zacięcia architektonicznego, także estetykę otoczenia. Kolejne bary, kluby, dyskoteki, wielkie apartamentowce i biurowce, a nawet zwykłe ceglane czynszówki nie tylko pięknie wyglądają, ale przede wszystkim zarabiają na siebie. Jeśli dobrze je rozmieścimy, a przy okazji trafimy jeszcze w gusta pobliskich mieszkańców, inwestycja zwróci się z nawiązką, zwłaszcza że gra nie stawia przed nami niebotycznych wyzwań. Jest po prostu łatwa, a chwilami mamy wrażenie, że nasi wirtualni przeciwnicy zmówili się między sobą, aby dać nam zarobić. Mimo że program wyposażono w pokaźną ilość narzędzi pomocniczych, tabelek, wszelkiej maści mierników i wskaźników, tak naprawdę korzystać będziemy z nich rzadko, bardziej z ciekawości niż z potrzeby.
Dlatego najlepiej skupić się na najbardziej dopracowanej urbanistycznej części gry. Ta zaś oferuje nam naprawdę wiele całkiem ładnie wykonanych budynków oraz rozwinięty panel menadżerski, pozwalający na dowolne wykończenie i upiększenie kolejnych budowli. Niestety gra ma też jedną słabostkę, zwłaszcza w trybie zarządzania współczesnym Nowym Jorkiem. Mamy znikomy wpływ na rozkład ulic. Możemy jedynie zmieniać i rozbudowywać już istniejącą infrastrukturę. Jednak wszelkie te niedociągnięcia całkowicie rekompensuje wspaniała panorama tętniącego życiem miasta. Ulice pełne zabieganych ludzi, przystające na światłach samochody, gwarne kawiarenki. A wszystko to przy blasku słońca bądź księżycowej poświacie tworzy naprawdę unikalny klimat, nie pozwalający oderwać się od komputera przez wiele godzin. Teraz już wiemy, co czuł Frank Sinatra, śpiewając New York, New York.
Tycoon City New York to dobra gra, to coś dla miłośników tabelek. W tej grze tabelek jest więcej nawet niż w Excelu.
Gra jest zbyt prosta, nie sądziłem, że w New Yorku tak łatwo zrobić karierę. To już wszystko na dziś, jak zwykle widzimy się za tydzień.
I pamiętajcie, że nasze miejsce w sieci to w w w kropka gram kropka p l.